Witam Państwa serdecznie w przepięknym, klimatycznym miejscu, w kawiarni Cafe Hirschberg w samym centrum Jeleniej Góry.
Na te łóżka, nie? No. Rano wychodził, znaczy po południu przyszedł i dzień dziennie.
Zapraszam Państwa do spotkania cyklicznego, rozmowy przy kawie.
A do sanatorium były dzieci Do hotelu dostał.
I dzisiaj mamy nietuzinkowego gościa, panią Magdalenę Wesołowską,
Moja nóż czerwony reumatolog odbierał jej do sanatorium, ale nie chciała.
Witam, dzień dobry.
która jest mistrzem świeckich ceremonii pogrzebowych.
Powiedziała, że się nie cierpieć, nie na ten zapijanie do tego to.
Zapraszam. Proszę opowiedzieć nam o sobie, o tym, czym się Pani zajmuje i jak doszło do tego, że Pani pomaga osobom w trudnych chwilach pożegnania najbliższych.
A on tu do sanatorium, to do Karpacza, to to, proszę, ale ty musi sanatorium przyjechać. Dbała się te telewizyjki to sobie chodzi, na obiad sobie zje, to wie co jeść.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję za zaproszenie i chętnie opowiem o mojej działalności. Nazywam się Magda Wesołowska, jestem jeleniogórzanką i od kilku lat zajmuję się prowadzeniem ceremonii pogrzebowych, które najczęściej właśnie mają charakter świecki.
Jak w hotelu.
Na czym polegają? Przede wszystkim są to ceremonie, które mają na celu celebrowanie życia osoby, którą żegnamy.
O, to akurat była chyba jego. No ja, Co? To miała cztery, a my mamy dwa miała.
Dlatego nie skupiamy się na takich elementach, które są powiązane z wiarą, jednak skupiamy się na człowieku, który odszedł, na jego pięknym życiu i na opowieści, jaką po sobie pozostawił.
Jak w ogóle? No. No i teraz Jelonka się nie znała, też to.
Moją rolą jest to, by przeprowadzić rodzinę w tym trudnym momencie jak najłagodniej przez ten proces żałoby tak naprawdę. Bierzmy pod uwagę, że rodziny, które stają przed faktem pożegnania swojego bliskiego, są w bardzo traumatycznej sytuacji emocjonalnej.
No, a to i to co zrobisz? Ja tam jeszcze nie chciałam ale
Moją rolą jest to, by im pomóc, ułatwić i dokonać takiego pożegnania, które zapadnie w pamięć, ale w sposób bardzo pozytywny i optymistyczny. Ja zawsze powtarzam, że moja ceremonia to celebracja życia, bo właśnie tak jest.
No, wspominam. Ja się zawsze pytam, a starzenia leżała i pyta,
Wspominamy to, co najpiękniejsze, to, co zapada w pamięci i to, co zapisuje się w sercach bliskich i przyjaciół.
Jaką kubraczką
A proceduralnie, jak to wygląda?
kurde, z falbankami, nie?
Tak przybliżyć proszę nam
A mówię, śnił tej nocy jakiś pies, nie?
cały schemat, tak, działań Pani.
Jakiś mały.
Chodzi o przygotowania.
O przygotowania i później samą uroczystość, gdzie ona się odbywa, tak?
No, mamy czarny gdzieś nie na plecach, to taki rzecz, nie? No i ten młody siedzi.
Głównym elementem takiej uroczystości jest przemowa. Żeby ją przygotować, potrzebuję bardzo wielu informacji na temat osoby, którą będziemy żegnać.
A do Karpacza to sobie taką bluzkę biorą, nie? Takiego małego pieska. Do zapletu, siateczka, do tego, to.
Dlatego w tym celu najczęściej albo spotykam się z bliskimi, czy to w kawiarni, czy w domu, A czasami, jeżeli odległość jest zbyt duża lub po prostu mamy zbyt mało czasu, to wtedy raczej wysyłam taki zestaw pytań, na podstawie których później piszę całą przemowę. Te informacje dotyczą wbrew pozorom bardzo prostych rzeczy. Mówią o charakterze, o pasjach, o jakichś codziennych nawykach, rytuałach. Zawsze też proszę rodzinę, żeby przekazały mi informacje na temat anegdot rodzinnych, śmiesznych sytuacji, typowych powiedzonek. To mogą być takie sytuacje, które faktycznie ci bliscy zapamiętają.
Tylko normalnie lubię pójdzie tak jak już mówią, więcej jak dzieci
Codzienne życie, które tak naprawdę buduje nasze życie i naszą codzienność.
dzieciaki tak, no są problem, wiesz, to jest zawsze problem.
Na podstawie tych wszystkich informacji tworzę laudację.
Proszę jeszcze wytłumaczyć, co to jest laudacja, bo...
Jeżeli jest to przemówienie, jest to mowa, która w zależności od tego, ile uzyskam tych informacji, może być krótsza, może być naprawdę długa.
Koleżanka żona za mąż nie wyszła, nie ma dzieci, nie ma człowieka. Siostrą się teraz opiekuje, nie ma przecież mama,
Jeżeli rodzina ma takie życzenie i czuje się na siłach, może napisać list, który ja odczytuję.
no, to mama zmarła, a teraz z córką, nie, leżącą się ubrali, to tam.
Bardzo często też tworzymy prezentacje multimedialne ze zdjęciami bliskiego, co też jest bardzo wzruszającym, pięknym elementem wprowadzającym do opowieści w formie obrazów, prawda?
Ja mówię, oddajcie mi oby to hospicjum, nie? Mówi, ona sama się im pomaga, to ma działać, to jeszcze raz im oddam, nie? To wiesz, to wiadomo,
Najpierw na tych zdjęciach, na obrazach widzimy daną osobę uśmiechniętą na wakacjach, z dzieciakami, na plaży, a później te elementy, które pojawiają się na tych zdjęciach, są przytaczane przeze mnie również w tej przemowie.
a mama mówi, że to wiecie, czy to na że nie nie? Ona nawet nie wiedziała, że ona tłumaczenie, nie? Tłumaczy, coś tam. No wiesz, ona mówi, bo to sama pojadę tam nie
Jeżeli też rodzina ma takie życzenie, to dobieramy muzykę.
To tu na okazji i dziwa, jaki Warszawa jest w ogóle, to wiesz, nigdy nie byłem.
Bardzo często angażowani są muzycy, którzy odgrywają muzykę na żywo, to też jest piękne, czy to skrzypce, czasami trąbka, ale nawet to może być i akordeon. Każdy instrument jest możliwy. Ja też współpracuję z wieloma muzykami. Ja przeprowadzam całość ceremonii, czyli od przygotowań aż po cały przebieg, aż po podziękowania dla uczestników tej ceremonii. I najczęściej główna część ceremonii odbywa się w kaplicy i później wraz z konduktem kierujemy się już na miejsce tego ostatecznego pożegnania. Czasami ceremonie odbywają się tylko już właśnie na miejscu pochówku. Ja też prowadzę pożegnania w sal pożegnań, które najczęściej znajdują się przy domach pogrzebowych. To też jest bardzo piękna forma, bardzo intymna tak naprawdę tego pożegnania, jeszcze przed samym pogrzebem.
Czasami zdarza się też tak, że rodziny decydują się na pochówek w obrzędzie katolickim.
O właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo powiem Pani szczerze, jak to wygląda właśnie, czy osoby wierzące, które korzystają właśnie, tak jak Pani mówi, w rycie takim chrześcijańskim, pożegnania wraz z kapłanem, z jakąś taką otoczką czysto religijną, korzystają z Pani pomocy i jak to wygląda, tak?
Tak, chciałabym o tym też wspomnieć. Mhm. Mhm. Bardzo często właściwie, drodzy Państwo, my musimy pamiętać, że Polska jest jednak krajem katolickim, prawda? Więc większość osób, większość rodzin, które trafiają do mnie, są wierzące. I to nie jest tak, że taki pogrzeb, taki pochówek można zorganizować tylko dla osoby, która deklarowała za życia, że była niewierząca. Nie. Po prostu ludzie coraz bardziej decydują się na taką formę, która będzie wspomnieniem ich bliskiego. I właśnie taką rolę spełniam ja, zbierając te informacje, pisząc te przemowy, wygłaszając je dla ludzi, którzy później po ceremonii potrafią podejść i powiedzieć: Pani Magdo, no właśnie taki był. Więc każdy tak naprawdę może się utożsamiać z tą historią, dlatego że przecież każdy pamięta jakąś opowieść czy sytuację, w której brał udział, która została wymieniona podczas tej ceremonii. Ale wracając właśnie do tych ceremonii katolickich, bardzo często jest tak, że rodzina faktycznie decyduje się na taki rodzaj pochówku, natomiast prosi mnie o przygotowanie właśnie wspomnienia, przemowy, którą wygłaszam, czy to podczas mszy, najczęściej tak jest podczas mszy, i później duchowny przejmuje rolę i prowadzi resztę pożegnania. Natomiast uczestnicy zapamiętują właśnie to, co najbardziej do nich przemawia, czyli najczęściej jest to właśnie to wspomnienie.
No to przepięknie to.
Tak, można to bez problemu połączyć, więc proszę się nie bać. Po prostu ludzie mają bardzo różne potrzeby. Jedni są wierzący, inni są niewierzący, natomiast tak naprawdę to nie do końca ma znaczenie. Znaczenie ma to, jaką formę pożegnania chcielibyśmy zapewnić naszemu bliskiemu.
Dziękuję bardzo Pani Magdaleno za spotkanie.
Bardzo dziękuję.